Ilość pracowników biurowych w administracji publicznej intensywnie rośnie, niezależnie od tego, jaka praca jest do wykonania i jak wiele rzeczy ma być zrobionych w określonym czasie. Brzmi znajomo, prawda? Dlaczego tak się dzieje? I gdzie jeszcze działa prawo Parkinsona? Poświęćcie kilka minut i posłuchajcie. Cześć! Ja mam na imię Kamil, a w tej serii opowiadam o bardziej i mniej znanych modelach mentalnych, czyli uproszczonych schematach myślenia, których poznanie ułatwia zrozumienie świata i podejmowanie decyzji. Praca rozszerza się tak, aby wypełnić czas dostępny na jej ukończenie. Tak brzmi prawo sformułowane przez Cyrila Northcote Parkinsona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku w artykule do miesięcznika The Economist. Pan Parkinson był brytyjskim historykiem, pisarzem i doradcą rządowym. Dzięki sformułowaniu prawa Parkinsona stał się też ekspertem w sprawie administracji publicznej. Teraz na pewno zastanawiacie się nad najważniejszą kwestią tego odcinka, czyli tym, czy Cyril Northcote Parkinson jest związany z chorobą Parkinsona. Już śpieszę Wam odpowiedzieć, że nie. Badania nad chorobą Parkinsona prowadził James Parkinson sto pięćdziesiąt lat wcześniej. Mając już tą ważną kwestię rozstrzygniętą, skupmy się na samym prawie. Praca rozszerza się tak, aby wypełnić czas dostępny na jej ukończenie. Mimo że pierwotnie obiektem badań była administracja publiczna, pomyślmy o bliższych nam przykładach. Każdy projekt na studiach czy też w szkole również zajmował cały dostępny czas. Jeśli na wykonanie tego projektu były dwa tygodnie, praca zaczynała się wieczorem, na dzień przed jego oddaniem. Możecie teraz powiedzieć, że hola hola, przecież mówiłeś o tym, że praca zajmuje cały dostępny czas, a tutaj były dwa tygodnie prokrastynacji. Ale to jeden z dwóch sposobów, w jaki to prawo działa. Mając określony deadline, będziemy odkładać wykonanie rzeczy do ostatniego możliwego momentu. A jaka jest druga metoda działania? Parkinson przytoczył przykład kobiety, która miała zająć się wysłaniem kartki z życzeniami. Miała na to cały dzień i mimo że całość powinna zająć kilkanaście minut, ona najpierw przez półtorej godziny wybierała odpowiednią kartkę, następnie dwadzieścia minut szukała okularów, godzinę ją wypełniała, trzydzieści minut zastanawiała się, czy wziąć parasol, aż zapełniła cały dzień pracy. Mając określony termin, będziemy przeciągać dostarczenie pracy, poprawiając i zmieniając ją w nieskończoność. Jest też jeszcze trzeci przypadek, kiedy okazuje się, że przeceniliśmy nasze zdolności i na wykonanie danego zadania potrzeba więcej czasu niż było przewidziane. Dość powiedzieć, że budowa opery w Sydney miała trwać cztery lata, a zajęła czternaście. No dobra, myślę, że już wiecie co nieco o prawie Parkinsona, a teraz zastanówmy się, jak mu przeciwdziałać.
Żeby mi było trochę łatwiej, to wejdę na grunt, który jest dla mnie bardziej znany, czyli wytwarzanie oprogramowania. Kiedyś oprogramowanie wytwarzano w tak zwanym modelu waterfall. Każdy krok następował po poprzednim, a klient otrzymywał gotowy projekt po wielu miesiącach pracy, najczęściej uświadamiając sobie, że to nie to, czego oczekiwał. Jak temu zaradzono? Wprowadzono tak zwane metody zwinne, z których najbardziej popularnym jest Scrum. W Scrumie, zamiast pracować nad jednym wielkim monolitem, dzieli się projekt na mniejsze części i dostarcza je w znacznie krótszym czasie, na przykład dwutygodniowych odcinków czasu nazywanych sprintami. Dzięki takiemu działaniu zespół jest zobligowany do dostarczenia czegoś w najbliższym czasie, więc zostaje dużo mniej miejsca na prokrastynację. Oczywiście Scrum ma więcej zalet, ale na potrzeby tego odcinka ważne jest to, że projekt jest rozbity na małe części, gdzie każda wymaga zaprezentowania wyników. Nie jest to metoda idealna i zdarzają się sytuacje, gdzie zespół bierze na siebie za mało bądź za dużo zadań, ale w tym głowa tak zwanego Scrum Mastera, żeby tak się nie działo. Nie da się jednak całkowicie wyeliminować prawa Parkinsona. Mierzenie czasu i bardziej rzeczywiste szacowanie pracochłonności zadań to jedne ze sposobów, ale ważne jest też, aby zespół wiedział, dlaczego dane zadanie zrobione i jakie są jego skutki. Tworzy to wtedy większe zaangażowanie i skupienie na celu, którym już nie jest odbębnienie ośmiu godzin pracy. To już koniec tego odcinka. Prawo Parkinsona, tak jak i inne modele mentalne, mogą być potężnymi narzędziami, które ułatwią podejmowanie decyzji w biznesie, pracy i codziennym życiu. Czy widzicie miejsca, gdzie jeszcze można go zastosować? Podzielcie się nimi w komentarzu. Jeśli natomiast chcecie poznać więcej modeli mentalnych, polubcie ten filmik i zasubskrybujcie ten kanał. Tymczasem do zobaczenia i dzięki za oglądanie.